Dziś obejrzymy najśmieszniejsze i najbardziej poryte TikToki i shortsy z dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie. Z każdą minutą będzie robiło się tutaj coraz dziwniej. Także oglądaj do końca, bo robiąc to możesz stać się jednym z trzech najaktywniejszych fanów grudnia. I zgarniesz czterysta robuxów. Oprócz tego zostaw suba, łapkę w górę, napisz jakikolwiek komentarz i podbij ten film. Każda czynność przybliża cię do zwycięstwa, także zrób to wszystko, a my jedziemy z tym śledziem. Postacie z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie robiące six seven. Ja nie wiem, czy jestem na to gotowy. Jeleń. Dobra, ile on wytrzyma czasu i zgarnie ile robuxów? Dwa i pół tysiąca robuxów. Ej, nawet spoko. Ale sowa? <laughs> Co tu się dzieje? Wy-, wywaliło ją z butów. Ale jest lepsza od jelenia. Dobra, baran, baran. Krótko, najkrócej wytrzymał. Dobra, nietoperz też średnio, też słabo. A wilk? six seven dobrze zrobi? <laughs> Ej, on rozwalił system chyba. Co tutaj się stało, widzowie? Pierwszy short już takie rozwalenie mózgu. Dobra, jakiś gość ucieka przed jeleniem. Ma latarkę. E, czemu on zjadł latarkę? Co, co to jest? Te shortsy są naprawdę dziwne. Drewno nawet je, co on jest? Bober? Patrzcie, bober. Kultystę załatwił knówką drewna. No dobra, no to, że steka je, to spoko, ale siekierę też zeżre? Co tu się dzieje? Jaki to jest random shorts? Głowę jelenia ma i zeżar jelenia! Chłop ewidentnie lubi dziczyznę, nie? A sowa? W ogóle to wygląda jak jakiś koszmar. To jest obraz snów, nie? Jak wam się śnią jakieś sny, to właśnie to, to tak wygląda. <laughs> Tak mi się wydaje. <laughs> O nie, jakaś smutna historia. Smutna historia jelenia. Mamy tutaj dzieci, które są w domu i lecą teraz samolotem, okej? I rozbijają się w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie. Sam ja się teraz popłaczę. Łezka mi już leci. Smutny jeleń. On chce uratować wszystkie dzieci! Uratował wszystkie dzieci! Jeleń jest dobrą postacią! Widzowie, to jest tak wzruszające, że już nic bardziej wzruszającego dzisiaj nie zobaczycie. Ja już się popłakałem. O tak! To jestem totalnie ja, widzowie. Jeżeli zostajecie ostatnią żyjącą osobą w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie, to właśnie tak, tak, wszystkich trzeba wtedy skasować. I, i tak robi prawdziwy pro gracz, widzowie. Tak robi prawdziwy pros. Jeżeli wy jesteście prosami, to zostawiacie teraz łapkę w górę i suba dzwoneczkiem. A kto tego nie zrobi, to jest nubkiem, <laughs> hehe.
Dobra, za to powinien dostać bana ten ziomek, tak, tak mówi tutaj ten shorts. Co on robi? Ile tutaj drewna, mięsa, mięcha? sto pięćdziesiąty dzień. Co tu się stało? Chłop zhakował system, nie? Ewidentnie to jest zhakowany system. O, prawda o jeleniu. Jeleń już tutaj ledwo co. Ledwo co dyszy. Ale przychodzi policjant z napisem sub. Serio on tak ma napisane? Kolejna wzruszająca historia, widzowie. Tak, on ma sub napisane. <laughs> Co jest? I widzicie, dlatego jeleń jest taki, bo po prostu spotykają go same przykre rzeczy. Musimy być pełni współczucia dla biednego jelonka. Każdy drugi dzień w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie wygląda jak? Dobra, wypadła latarka z łap. I teraz jeleń chce nas dorwać, a my mu po oczach. <laughs> Nie, no to jest prawda, totalnie. Jeleń jedyne czego się boi, to światła z latarki. Jeżeli nie ma latarki, to jest już rip, kaplica. <laughs> Oh no! Oh no, twerkujący jeleń i kultysta! Co ja teraz widzę? O, i sowa jeszcze! Oczy mi się wypalają! Oczy mi się wypalają, ja już tego nigdy nie odzobaczę, widzowie! To już naprawdę zaszło za daleko. Te, te shorty są coraz dziwniejsze i mówiłem, że tak będzie. Będą coraz dziwniejsze i im dalej się w to wszystko zagłębiamy, tym robi się coraz bardziej dziwnie. Bardzo dziwnie. Co to za jakaś osiedlowa ekipa? Nubka walą w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie i jeleń chce go zeżreć. <laughs> Nie, nie, to jest jeszcze dziwniejsze. Twerkujący nubek w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie. Oh no, oh no. Co on jeszcze zasmrodził całe ognisko? <laughs> Turbopierd tak zwany. Widzowie, to jest chyba nowa klasa postaci w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie za sześćdziesiąt siedem diamentów. Klasa postaci śmierdziel. <laughs> Co tu się stało? Zbugowany jeleń, którego karmimy! Ej, to jest serio niepokojące i zbugowane. Ile on tego może zjeść? On je to cały czas! Co jak co, ja sporo grałem dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, ale coś takiego mi się jeszcze nie przytrafiło. Podkreślam jeszcze. Kiedy próbujesz uratować Kida, to co się dzieje? Dobra, jest Dino Kid. Lecimy, wszystkich tutaj pokonujemy. Jest wilk. Jest i Kidos.
I jeleń na nas już czeka i teraz my jesteśmy, teraz my jesteśmy poszukiwani listem gończym w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie. Ej, z tych rzeczy ta nie wydarzyła się najbardziej. No, wszystkie postacie, które są ze sztućcami, idą zjeść nubka, a on jeszcze bierze robuxy, jakieś miliardy. Co to jest? Nietoperz na ratunek! Jelenia jeszcze zgniótł. I, i jesteśmy na wakacjach, na luksusowym jachcie. <laughs> Jeżeli to nie jest dziwny shorts, to ja nie wiem, co jest dla was dziwnym shortsem. Wszyscy się śmieją z nubka, bo ma tylko króliczka, oni mają lepsze postacie. Ale teraz? A, i szachmat, szachmat. O matko, to jest serio niepokojące. Postacie z dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie, ale w prawdziwym życiu i to jeszcze z takiej kamery dziwnej. Ej, co jest? Straszny ten nietoperz. Ej, wyobraźcie sobie, że teraz dzwoni do was dzwonkiem do drzwi i to widzicie teraz w tym, w Judaszu, tak to się nazywa? Straszny, ten jeleń szczególnie jest mega, mega creepy. Eee. Ten jeden przyjaciel w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie. Czyli to taki pros. <laughs> Każdy z was ma pewnie takiego kumpla, który jest najlepszy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie i to jest najlepszy moment, żeby go teraz oznaczyć pod tym filmem. <laughs> Ej, co to, skrzynia za jednego dolara? Co tam będzie? Dobra, otwiera się. Aha, kupa. Nic tutaj nie ma. Minus dziesięć na dziesięć. Dobra, za dziesięć dolców powinno być coś lepszego. Dobra. O, ty... <laughs> Nie, no tego się nie spodziewałem. Dobra, za sto dolców? Ej, to jest jakaś z jeleniem w ogóle. No nie, ej, takiej skrzynki to ja bym w ogóle nie chciał, bo tam wyskakuje ci jeleń od razu na łeb. To w ogóle jest niefajna skrzynia. <laughs> Kiedy masz macy? Dobra. Kiedy nie ma maców w sumie, właśnie. No właśnie, miał, zawsze jest taki ziomek, jak z kim się gra, który miał szukać maców i nic nie robi. No nie, no właśnie. A gdzie ognisko? Wszystko wrzucił tutaj na ten stół. A gdzie ognisko? Co się stało z twarzą jelenia? Wygięło go! Ała! Co? Co się dzieje w tym szorcie? <laughs> Co za rycie bani tutaj jest? Co za brainrot? Patapim, patapatapim, patapim, patapim. Jeszcze wjeżdżamy, słuchajcie, lokomotywą dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie i staje się właśnie tak. Jeleń wyskakuje normalnie z krzywym ryjem, o tak o. I, i wlatujemy w niego jakąś ciuchcią, nie? Co to jest w ogóle? Jak ktoś wpadł na pomysł, żeby zrobić takiego shortsa? Jelonek? Jelonek padł! Chomik? Skąd się wziął chomik w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie?
Chomik go naprawia! Prostuje mu! Rogi mu naprawił i prostuje mu twarz. <laughs> Ej, mogliby dodać w sumie chomika do dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie z taką czapeczką. On powinien go teraz zjeść. Zje go. Jeleń go zje. Oh no! Chomik ma supermoce jakieś? Co on zrobi? Jeleń się wkurzył, widzowie. Będzie bitka. A prawda jest taka, że jeleń po prostu uciekł z miejsca zdarzenia i zostawił chomika <laughs> na pastwę losu. Historia wilka. Potrzebuje pieniędzy. Dobra, ja, ale ilu tych pieniędzy? sześć plus siedem równa się sześć siedem? Co to za... Co to znowu jest? Co to jest? Do jasnego jelenia! sześć plus siedem równa się trzynaście. Ja nie nadążam, co tu się dzieje? Tu się wilkowi siku chce, czy o co chodzi? Jakaś wataha leci. Widzowie, sześć siedem i dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie to nie jest chyba zbyt udane połączenie. O nie! Kid sześć siedem, dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie! Co tu się dzieje? Taka aktualizacja jakby wyszła. Po zobaczeniu tego shortsa zostało mi chyba sześćdziesiąt siedem I Q, więc zostawcie łapkę w górę i podbijcie ten film, oglądajcie te dwa filmy, które wam się wyświetlają. Six seven.